Myślisz, że warzywa w sklepie są drogie? Te ceny to jest nic w porównaniu z kosztami, które trzeba ponieść, żeby mieć swoje własne ekologiczne warzywa. Witajcie, roślinne świry, zbierzmy sobie trochę pomidorków. Uuu, zobaczcie, jaki tu się schował. Chodź do mnie. Uuu, piękny. Czy warzywnik się opłaca? U mnie nie bardzo i dzisiaj porozmawiamy na ten temat. To jest mój piąty sezon warzywnikowy, ale wyjątkowy. Przez 4 lata miałam taki mikroogródeczek, dosłownie 3 takie malutkie grządki, gdzie sobie siałam różne warzywa i było ok. Ale w tym roku poszłam prawie na całość i mam całkiem spory warzywnik. Więc <laughs> dlaczego mi się to nie za bardzo opłaca? No głównie przez koszty, które trzeba było ponieść, żeby to wszystko zbudować. Ja mieszkam w górach, w Beskidzie Małym i tutaj ziemia składa się z kamieni, więc wszystko, co u mnie rośnie, rośnie na podwyższonych grządkach. Nie takich wysokich jak ta, o połowę niższych, takie mam tylko dwie. I ogólnie o budowie warzywnika powiem Wam w innym filmie, jak bardzo on nie wyszedł w stosunku do moich wyobrażeń, ale to nie jest temat na dzisiaj. I ile pieniędzy wydaliśmy, żeby stworzyć ten warzywnik? Ponad 3000. Złapiecie się za głowę i powiecie, co w tym jest. Drewno, ziemia. Tutaj był straszny fuck up z ziemią, która została do nas przywieziona, więc ziemia również w workach. Agrowłóknina albo agrotkanina, nigdy tego nie rozróżniam. Ja nie lubię tej szmaty, ale Janek się uparł, że na tym wysypiemy kamyk albo coś. Jeszcze tego nie zrobiliśmy, chociaż już jest wrzesień, tak samo jak nie postawiliśmy szklarni i chyba w tym roku już tego nie zrobimy, a to będą kolejne koszty. Więc ponad 3000 za w tym momencie może 5-7 kg pomidorów. Nie za dużo tego uzbierałam, prawda? Taka ilość pomidorów wystarcza nam na doraźne jedzenie. Gdyby był dobry sezon, to bym mogła może zrobić trochę przetworów. No i właśnie, <laughs> ten sezon. Każdy działkowiec wie, że ten sezon był tragiczny, a u nas to w ogóle mega tragiczny. Po pierwsze, bardzo długo było zimno. Posadziłam pomidory Krótko przed połową czerwca. Tak, dlatego, że jeszcze w czerwcu były u nas spore przymrozki. My mieszkamy dosyć wysoko, powiedzmy, w tym Beskidzie Małym i po prostu było zimno. Później było zimno i trochę padało. Na szczęście nie przyszła do mnie szara, żadna zgnilizna pomidorowa, ziemniaczana ani żadna, ponieważ mam już pewne doświadczenie z uprawą pomidorów i wiedziałam, co robić, żeby jej zapobiec. I o dziwo zapobiegłam całkowicie. Później przyszła mega susza i to było najgorsze, bo susza była tak duża, że my nie mieliśmy praktycznie wody w domu, więc nie było czym podlewać pomidorów. I tak naprawdę dopiero teraz, od czasu do czasu normalnie pada, czyli we wrześniu, i one dopiero teraz zaczynają dojrzewać. Nie są takie fajne jak w poprzednich sezonach. No i jeszcze to, że wydaliśmy tyle pieniędzy, a właściwie z jedzenia wyszło mi tylko fasolka szparagowa i kilka kilogramów pomidorów, no to mnie tak trochę smuci. I wiele osób mówi, że takie małe warzywniki zupełnie nie mają sensu, to się nie opłaca, lepiej po prostu kupić sobie dobrej jakości pomidory, ale nigdy nie wiadomo, co jest w tych pomidorach, tak już swoją drogą. I to, co jest najważniejsze w tej uprawie, nie chodzi tylko o to, żeby mieć pomidory do jedzenia, czy tam ziemniaki do jedzenia, czy cokolwiek do jedzenia. Chodzi o pewien styl życia, o bliskość natury, obserwowanie, jak z nasionka powstaje pomidor. I oczywiście jedzenie tych własnych plonów. Mogłabym bardzo długo narzekać na ten sezon, ale nie będę, bo ja już się szykuję do kolejnego sezonu. Słuchajcie, ja już kupiłam nasiona pomidorów na przyszły sezon. Ten sezon, nowy układ grządek, duża ilość miejsca pozwoliła mi na eksperymentowanie. Mam pewne wnioski, przejdziemy się po grządkach i pokażę Wam, co wyrosło, a co nie, bardziej co nie wyrosło, tak jak już Wam mówiłam. No i dajcie znać, jak Wasze ogródki, czy przydomowe, czy balkonowe, czy się ten sezon udał, czy wydaliście 3000 za 5 kg pomidorów, tak jak ja. No i chodźmy, chodźmy, obejrzmy, co tam jeszcze rośnie. We wrześniu, połowa września, a jeszcze pomidory nie dojrzały. Co to jest za rok? Najpierw Was ostrzegę przed pewnym rodzajem pomidora. Może się będziecie chcieli skusić w przyszłym sezonie, więc się nie kuście. O właśnie ten. To jest pomidor San Marzano Ravello. Bardzo plenny, dosyć zdrowy. U mnie w ogóle nie chorował, to znaczy właściwie u mnie praktycznie żadne pomidory nie chorowały w tym sezonie, o dziwo. I tu się kończą, aha, i bardzo ładny, prawda? Super wygląda, takie duże grona. I tu się kończą jego plusy, ponieważ ma same minusy. Oprócz tego, to znaczy jest bardzo niesmaczny. Jest kwaśny, nawet jak jest super dojrzały. Ten pomidor, uwierzcie mi, jest dojrzały. Uwaga, zrobię test.
Tak wygląda w środku. Jest twardy. Jest po prostu niedobry. To jest niedobry pomidor. Nie kupujcie go. Ja kupiłam sobie nasiona. Stwierdziłam, że kupię sobie na Allegro jakieś takie fajniejsze nasiona. Nie kolekcjonerskie, tak jak teraz to zrobiłam, tylko takie fajniejsze. No i znalazłam San Marzano Ravello za 29 zł. Myślałam, że za 29 zł to ja będę miała na lata tych pomidorów, a tam było 5 nasion. Byłam taka zła. No i jeszcze jest taki niedobry. Gdyby był pyszny, no to można by powiedzieć, okej, niech będzie, ale on jest okropny, więc San Marzano Ravello nie kupujcie. Ale kwach. Pozostając jeszcze przy pomidorach, to pokażę Wam największego pomidora, jakiego mam. O ten się, jak to się mówi, staśmował, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. To jest odmiana, którą Janek przywiózł z Hiszpanii i mam nadzieję, że dojrzeje, bo one są wszystkie zielone i na razie tylko jednego zjedliśmy i był bardzo pyszny. I dużo mam jeszcze niedojrzałych pomidorów, niestety. Tutaj jest cały krzak niedojrzały. Tutaj proszę są niedojrzałe. I praktycznie wszystkie pomidory niskie, które w ogóle sadziłam jako pierwsze, bo tutaj są niedojrzałe. Na razie tylko ten zbieram. O, ten też jest ogromny. Czy to nie jest ten sam? Czy mi się tu nie pomyliło? Kurczę, to chyba jest wysoki pomidor. Skoro tu już jesteśmy, to przejdźmy do śmiesznej części. Ojej, pomidor, żeby go nie podeptać, tego filmu, czyli moje arbuzy i melony. Miałam wielką nadzieję, że będą pyszne, <laughs> ale wyglądają tak. To jest największy melon, to chyba jest arbuz, to chyba też jest melon. I tu jest arbuz, no, taki trochę mniejszy, już wygryziony, ale chyba był bardzo niedobry, bo ten ktoś, kto go jadł, to nawet nie zjadł do końca. Wąchałam i nie pachnie jak arbuz, więc no tutaj bardzo mi nie wyszło. Kolejna rzecz, która mi nie wyszła, nie śmiejcie się, to jest to, czyli cebula. W ogóle ona mi nie urosła. Możliwe, że przez tą beznadziejną ziemię. W przyszłym roku będzie tutaj lepsza ziemia, bo po prostu dosypię. O, jak widzicie, ja chyba ją już powinnam całą wyjąć, co nie? Tutaj jeszcze jest. Znaczy, tu jest wszędzie cebula. O Boże, a co tu się wydarzyło? To jest czosnek? Chyba nie. No właśnie, a propos czosnku, to tu przejdźmy obok. To jest mój czosnek. Jak ktoś uprawia czosnek, to już pewnie wie, co tutaj się wydarzyło. Ja czosnek <laughs> sadziłam bardzo późno, no bo było długo zimno, a poza tym dość długo też nie miałam tych grządek. No jak już były grządki, to chyba pierwsze, co zrobiłam, to posadziłam czosnek.
Tak wygląda mój czosnek. Ja chyba nie mogę go zostawić na zimę, co nie? Bo to jest ten czosnek, który się sadzi na wiosnę. I teraz powinnam posadzić czosnek ten ozimy. Jadłam ten czosnek, jest bardzo dobry. Ogólnie w środku wygląda jak czosnkowa cebula, więc no zjemy go, bo jest bardzo smaczny, ale to jest dosyć zabawne, że ja wielką miałam nadzieję na ten czosnek, bardzo dużo czosnku posadziłam. Tutaj wszystko tu jest cała jedna grządka czosnku i cała jedna grządka taka wąska cebuli, bo ja bardzo lubię cebulę i czosnek, no ale nie wyszło. To, co mi wyszło, to fasolka szparagowa. Tutaj jest fasolka szparagowa Blauhille i to jest fasolka, którą na 100% w przyszłym roku posadzę. To jest fasolka pnąca i ona jest pyszna. Nigdy jej wcześniej nie miałam. Nie wiem dlaczego. Wspaniała rzecz i powiem wam, że nawet jak ona trochę powisi, to nie ma tego takiego okropnego łyka. Jest naprawdę smaczna. Tutaj jest mój dział dyniowo-fasolkowy. Za dużo tutaj nie wyrosło. Tu jest jakaś dynia, tam jest jakaś dynia, a to jest moja największa dynia. Proszę podziwiać. Nie za duża. Dynię na pewno w przyszłym sezonie też posadzę. I tu jest kolejna fasolka szparagowa. Ja już ją trzymam, żeby ta fasola wyschła. To jest fasolka szparagowa nie do suszenia. Jak wyschnie, to ja ją po prostu dodaję do jakiegoś gulaszu czy coś w tym stylu i ona jest naprawdę bardzo spoko. Już tak robiłam wcześniej, ale nie wiem, jaka to jest odmiana, bo mam tutaj bardzo dużo odmian, ponieważ ja mam aż raz, dwa, trzy, cztery takie duże skrzynki z fasolką szparagową i one były siane tydzień po tygodniu, żeby jej było jak najwięcej. I tutaj w sumie można by chyba jeszcze trochę tej fasolki zjeść, bo nie wiem, czy to chyba była ostatnia. No nie, już jest trochę łyko. Tutaj dużo, jak widzicie, fasolki nie wyrosło. Tak, ta jest jeszcze zdatna do jedzenia, a pomiędzy jest koperek, bo ja wszędzie sieję koperek. Co mi jeszcze w sumie wyszło, co myślałam, że nie wyszło, a wyszło, to chodźmy zobaczyć. Papryka. To jest mój pierwszy sezon z papryką i to, że w ogóle jest jakaś papryka i ma kolor inny niż zielony, to dla mnie to już jest sukces i na pewno w przyszłym roku będę miała znowu papryki. O, zobaczcie, tutaj jeszcze za koperkiem oczywiście <laughs> rośnie papryka. Tu jest papryka. O, a co tu się wydarzyło? Oh no, jakaś zła rzecz papryce się stała, ale tu jest jeszcze jedna papryka. Taką paprykę Janek jedną już zjadł. Ja spróbowałam, nie lubię zielonej papryki, była okropna. No ale Janek zjadł. No więc mam trochę papryki i jeszcze tutaj. I proszę, robi się już jakiś kolorek. Na pewno w przyszłym roku znowu będzie papryka. No i jeszcze coś, co mi kompletnie nie wyszło, czyli bakłażany. To znaczy kompletnie nie wyszło, to jest złe słowo. Jak widzicie, one kwitną.
Te dwa bakłażany, które tu rosną, ani razu nie dały żadnego bakłażana. Te bakłażany, jak widzicie, mają owoce, ale są strasznie niesmaczne. Te to już w ogóle pewnie nie są zdatne do jedzenia, bo już za długo tutaj wiszą. Zostawiłam je, żeby sobie jakieś zwierzęta zjadły, ale nawet zwierzęta nie chcą ich jeść. Miałam jeszcze dwa krzaki, które dawały te bakłażany, ale słuchajcie, one są tak niesmaczne. No po prostu one są niezjadliwe i to nie chodzi o to, że one są gorzkie, bo każdy bakłażan jest gorzki, trzeba je odpowiednio przygotować, ale są takie łykowate, ohyda. I ja prawdopodobnie coś źle zrobiłam, bo widziałam, że dużo osób ma tą odmianę i lubi i mówi, że jest okej, a dla mnie bardzo, bardzo nie okej. Siałam trzy odmiany, wyrosła mi tylko jedna. A tutaj jest oregano. Wysiałam oregano, koperek, to już widzieliście, bazylię i kolendrę. Ja lubię kolendrę, ja nie mam genu mydlanego. Niektórzy mają gen mydlany i kolendra smakuje jak mydło. Ja nie mam, ja uwielbiam kolendrę. No i tutaj są jeszcze cukinie. To jest fajna cukinia, którą na pewno będę miała w przyszłym roku. Cukinia okrągła. Tutaj trochę widać po tym, jak ona wygląda. Taka kuleczka i jest bardzo smaczna. Mam wrażenie, że jest smaczniejsza niż taka zwykła cukinia. Ja lubię cukinię. Tutaj oczywiście kopierek, to już ostatnia grządka. I jak widzicie, ogóreczki. To jest drugi siew ogórków. One były siane jakoś w lipcu. No i jakieś tam są, coś tam zjemy. Chciałabym na koniec powiedzieć, żeby to wybrzmiało, ja uważam, że bardzo fajnie jest mieć warzywnik. Oczywiście te koszty poniesione w tym roku są duże i możliwe, że w przyszłym roku też będą duże. Może będzie szklarnia, może będzie nawadnianie, ale rozsądnie to wszystko sadząc i mając za sprzymierzeńca pogodę, możemy zrobić sporo przetworów na zimę i w pewnym momencie po prostu jeść tylko i wyłącznie swoje warzywa. I to by było na tyle. Na pewno będzie jeszcze odcinek ogródkowy o tym, jak budowaliśmy ten ogródek i jakie dramy straszne były, szczególnie z ziemią, bo tak wam powiem, to może będziecie chcieli obejrzeć. Przyjechała ziemia, moim zdaniem z przesiewki takiej naszej ziemi tutaj z okolicy, czyli po prostu taka glina. To było tragiczne. Mi się chciało płakać, a Janek tego nie odbierał, bo ja odbierałam tą ziemię, to wszystko moja wina. Janek był wściekły. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w mojej ogródkowej erze. <laughs> I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!